I kiedy odkrył to i doświadczył od tamtej pory, podejmował tylko jedną decyzję. Wciąż na nowo tą samą. Jaką? Żeby siebie uszczęśliwić kolejną butelką wódki. Nie podejmował żadnej innej decyzji, tylko tą jedną wciąż na nowo, żeby siebie uszczęśliwić kolejną butelką wódki. I wiecie, czego nie zauważył? Nie zauważył tego, <clears throat> że cała rodzina, najbliżsi, dosłownie utonęli w oceanie cierpienia. I ja byłem w szoku, kiedy on się tak bardzo otworzył przed tyloma ludźmi i zaczął opowiadać o swoich emocjach i uczuciach, jakie towarzyszyły mu wtedy. I on mówi tak. <clears throat> Prawda jest taka, że kiedy mój ojciec wracał pijany do domu, to wiązało się z tak wielkim stresem dla mnie, że ja musiałem psychologicznie jakoś sobie z tym poradzić. Więc wiecie, co wymyślił? On mówi, więc w naszym domu jednorodzinnym miałem różnego rodzaju nory. Takie skrytki, w których się chowałem przed moim ojcem, kiedy był pijany, jak jakiś szczur. A kiedy on szedł spać pod wpływem, to ja wychodziłem z tych kryjówek i tak funkcjonowałem. I rosłem, i uważajcie teraz, i mówi, i urosłem. Ale problem polega na tym, że razem ze mną urosło coś, co nazwałem syndromem poparzonej duszy. Mówi, że kiedy byłem nastolatkiem, to w moim wnętrzu cierpiałem tak bardzo, że gdyby ktoś zaproponował mi odrobinę ukojenia, odrobinę ulgi, to ja byłbym w stanie naprawdę poświęcić i oddać wiele, żeby doświadczyć choćby trochę ulgi, ukojenia. I słuchajcie, kiedy doszliśmy do tego punktu jego opowieści, wiecie, co się ze mną działo w tym momencie w szkole? Ja po prostu próbowałem ukryć moją twarz przed tymi ludźmi, ponieważ z moich oczu płynęły łzy. Dlaczego? Ponieważ <clears throat> łączyłem kropki, podążałem za nim i zdałem sobie sprawę, <laughs> że on opowiada moją historię. Wiecie, jak nazywają to fachowcy? Nieuświadomiona rozpacz. Odkrył uszczęśliwiające działanie alkoholu. Wiecie, on budował jachty, był monterem kadłubów i zarabiał naprawdę grube pieniądze. Ale niestety, kochani, kiedy przychodził weekend, to zgadnij co? Mój tato wtedy właśnie sobie pił alkohol. I kiedy wracał po kilku tygodniach do domu, to sobie pił. Bo wiecie, jak ludzie myślą? I to wydaje się słuszne, że przecież e, ciężko pracuję, trochę relaksu mi się należy, przecież ja za swoje piję, w siebie wlewam i nikomu krzywdy nie robię. Ale czy tak jest w istocie? A jak wam się wydaje, kochani, czy alkoholik, osoba uzależniona, czy ona tylko się świetnie bawi, czy cierpi też przy okazji?
No jak myślicie? Cierpi i to bardzo. A wiesz dlaczego? Posłuchajcie, uzależnienie to jest nienaturalna potrzeba. Najprostsza definicja, każdy to zrozumie. Nienaturalna potrzeba wytworzona w życiu człowieka. Bo kiedy człowiek stymuluje się substancją psychoaktywną, <clears throat> rozumiesz? To coś się dzieje w jego psychice i on potem potrzebuje tego. A jak się czuje człowiek z niezaspokojoną potrzebą? Na przykład niewyspany człowiek, czy jest szczęśliwy z tego powodu? Nie. Człowiek z niezaspokojoną potrzebą cierpi. I teraz idźmy dalej. A jak myślicie, czy cierpi tylko alkoholik, czy razem z nim cierpią jego najbliżsi? A kto cierpi bardziej? Alkoholik czy dzieci alkoholika? Dzieci alkoholika, dokładnie. I wiecie, jak to jest, kochani? Zaraz zacznę grać kawałki, ale chcę takim tytułem wstępu powiem wam, jak to jest. Rodzina to są naczynia połączone. Moja rodzina, ta najbliższa, liczy pięcioro członków. Moja ukochana żona, nasze dzieci i ja. I teraz wyobraźcie sobie, że mamy żeliwny, żeberkowy kaloryfer. Czaicie? Taki oldschoolowy grzejnik, który ma żeberka, nie? Taki żeliwny. Nie wiem, czy lubicie, ja bardzo lubię te grzejniki, one mają klimat. I wyobraź sobie, że moja rodzina to jest taki grzejnik i jedno żeberko symbolizuje jednego członka rodziny. Gdybym wziął, kochani, wiertarkę i przewierciłbym jedno z tych żeberek u dołu, czy woda wyciekłaby tylko z jednego żeberka, bo ja tak powiedziałem, że to jest moja sprawa? Nie. Woda wyciekłaby z całego grzejnika i cały układ przestałby działać prawidłowo. I dokładnie tak wygląda sprawa z uzależnieniem jednej osoby. I wiecie, Kękę w tym kawałku Smutek nawinął to potem, że no cóż, bierzesz sposoby, te, które znasz z domu. I niestety badania dowodzą, że ponad pięćdziesiąt procent dzieci alkoholików powiela negatywne wzorce. Ale popatrzcie, tak nie musi być. Ci, którzy wydzwaniają dealera w weekend, oni nie robią tego po to, żeby było im nieprzyjemnie. Prawda? Ludzie, którzy sięgają po używki, robią to po to, żeby po wypiciu lub zażyciu było im chociaż trochę przyjemniej niż przed. Tak samo z papierosami. Ludzie, którzy sięgają po nikotynę, nie robią tego po to, żeby było im nieprzyjemnie. I wiecie, jaka jest prawda? Że ta przyjemność tam jest. Ale popatrzcie teraz proszę na mnie. Halo? Fajną masz fryzurę, ziomek.
E, wiecie, ile jest tej przyjemności? Tyle. Patrzcie. Tyle, dosłownie. I to jest jedna strona monety, natomiast popatrzcie teraz na to. Druga strona tej samej monety i to jest integralna część całości. Wiecie, co to jest? Przeciwieństwo przyjemności. I pomóżcie mi znaleźć adekwatne słowo. Jak byście określili jednym słowem przeciwieństwo przyjemności? Hmm? Cierpienie, brawo. Kto powiedział cierpienie? Brawo, brawo. I przyjemność dotyczy tylko osoby, która używa. Jest bardzo ulotna, chwilowa. Natomiast cierpienie, mówię wam, cała rodzina może utonąć w oceanie cierpienia. Z nim jest to niebo lepiej, w nim jest to niebo lepiej. To życie darem jest, nikt nie kupił tego w sklepie. Z nim jest to niebo lepiej, w nim jest to niebo lepiej. To życie darem jest, nikt nie kupił tego w sklepie. Światło świata, sól ziemi, Bóg Tata nasz los odmienił. Jesteśmy przeznaczeni do rzeczy wspaniałych. Jesteśmy podniesieni tu dla Jego chwały. Wielkie auta, wielkie fale, wielkie hajsy, wielkie cele. Na na konto wpływa ci sześciocyfrowy przelew. Pogoni za szczęściem mirem tu wypalił się jak belet. Grzana kanapa, w skórach napa, znam tą wczuwę. Wiem, jak to jest ziomuś prosto z salonu, wyjechać nowiutkim suwem. Te namiętności, te radości trwają tylko chwilę. Rzeczywistość znokautuje cię jak baby face szpilę. Jesteśmy jak kwiaty, które rosną, kwitną, więdną. Tylko głupcy skromni do refleksji nie będą. Szczerze, nie zabierzesz stąd swojej posiadłości. Nie weźmiemy ze sobą nic oprócz miłości. Światło świata, sól ziemi, Bóg Tata nasz los odmienił. Jesteśmy przeznaczeni do rzeczy wspaniałych. Jesteśmy podniesieni tu dla Jego chwały. Światło świata, sól ziemi, Bóg Tata nasz los odmienił. Jesteśmy przeznaczeni do rzeczy wspaniałych. Jesteśmy podniesieni tu dla Jego chwały. Posłuchajcie, mój kumpel Korzeń, od którego nauczyłem się tej pracy, mój przyjaciel Leszek Korzeniecki, prowadził kiedyś spotkanie tego typu na Mazurach u siebie w swoich rodzinnych okolicach, gdzie on był legendą. I był w liceum, w szkole średniej, gdzie była niejaka Karolina i ona znała legendę Korzenia. I wiecie, co powiedziała po spotkaniu? Powiedziała tak Korzeniowi: Korzeń, ty kiedyś byłeś równy gość.
A teraz gadasz jak moja babcia. Wiecie, kiedy on był równy gość w jej opinii? Jak ćpał. Czaisz? Ona mówi, a teraz gadasz jak moja babcia. I słuchajcie, ona pokazała na swoich przyjaciół z liceum i powiedziała tak. Popatrz na tych ludzi młodych. Przecież każdy z nich ma swój rozum. I dodała, narkotyki też są dla ludzi, tylko trzeba ich używać z głową. A Leszkowi zapaliła się lampka ostrzegawcza i powiedział, absolutnie się z tym nie zgadzam. A ona mówi, dlaczego nie? On mówi, no bo wchodząc w przestrzeń uszczęśliwiania się używką, wchodzisz na pole minowe. Rozumiecie, co to jest pole minowe? Ja mam dziewięć kilometrów do granicy z Ukrainą. Oni wiedzą, co to jest pole minowe. Powiedzcie mi, czy ktoś przy zdrowych zmysłach pojechałby na polanę pod Bachmut, wiedząc, gdzie, że tam jest, e, wiecie, na hektarze na przykład dziesięć tysięcy min? Czy ktoś przy zdrowych zmysłach chciałby ryzykować, wejść na pole minowe? No nie. Posłuchajcie tej historii. Korzeń właśnie tak powiedział. Nie chciałbym, żebyś weszła na minę, ty lub ktoś z swoich przyjaciół. A ona go wyśmiała. Mówi, jakie miny? Człowieku, o co ci chodzi? I, i teraz posłuchajcie, to jest mega ważne, co teraz powiem, kochani. Wiecie, co się stało tam? Tam to spotkanie się zakończyło i każdy ze swoimi przekonaniami poszedł w swoją stronę. Wiecie, jak będzie teraz tutaj? To spotkanie zaraz się zakończy. I ja pojadę i moje przekonania pojadą razem ze mną. A ty zostaniesz, posłuchaj uważnie, ze swoimi przekonaniami. I mam nadzieję, że nie będziesz podejmować decyzji w oparciu o przekonania swoich kolegów i koleżanek. Czy to jest piękne, że możemy podejmować decyzje, że jesteśmy wolni? Wspaniale, co nie? I teraz uwaga, ty możesz podejmować decyzje i będziesz podejmować decyzje, ale z drugiej strony ty musisz podejmować decyzje. Bo jak okazja ciebie znajdzie, na twojej drodze staną osoby, które pokażą ci używki. I powiedzą, wjeżdżasz? A ty powiesz, nie mam przekonania. A ktoś powie, co, boisz się? To co wtedy zrobisz? Wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym powiedział, oczywiście, że się boję. I teraz słuchajcie tego, co się wydarzyło. Tamto spotkanie się skończyło, każdy poszedł w swoją stronę i minęły, kochani, trzy lata. Po trzech latach Korzeń jedzie P K S-em, autobusem i na przystanku otwierają się drzwi, zgadnij, kto wchodzi.
Karolina. On rozpoznał ją i przywitał się z nią słowami: cześć Karolina. A wiecie, co ona odpowiedziała po trzech latach niewidzenia się? Posłuchaj tego. Odpowiedziała: ja już nie ćpam. Czaisz? Jeszcze raz, przypomnijmy sobie. Trzy lata się nie widzieli i gość mówi: cześć Karolina, a Karolina odpowiada z bardzo smutną buzią: ja już nie ćpam. A Leszek odpowiada: cieszę się, a ona w ryk. Zaczęła płakać tak intensywnie, że ludzie w autobusie zaczęli gapić się na nią i na niego, jakby on miał coś wspólnego z tym, że ona tak płacze. Serio. I co się okazało? Karolina wyjęła kartkę, to była dokumentacja medyczna z opisem tego, co się stało. Jesteście ciekawi? Więc kochani, Karolina wyjęła kartkę i to była dokumentacja medyczna z opisem tego, co narkotyki zrobiły w jej ciele. I teraz proszę skupcie się, bo, bo mówię dygresję. Oglądałem film dokumentalny na temat narkotyków, właśnie takich, które brała Karolina, bo to były tabletki ekstazji, piguły ekstazji. Nazywają je różnie: grochy, piksy, tapsy. I wiecie, co zrobili ziomale? Trzech gości poszło do klubu z ukrytą kamerą i kupili trzy piguły od jednego dealera. Trzy takie same piguły, które miały taki sam kształt, taki sam kolor, taki sam znaczek, taką samą nazwę i taką samą cenę. I wiecie, co zrobili? Zabrali je do laboratorium i przebadali je dokładnie. I co się okazało? Że każda wszak ma M D M A, ten składnik, który w pigułach powoduje high, ale każda z nich miała dodatkowo inny skład chemiczny. I posłuchajcie, co powiedzieli w tym filmie. Tutaj się zaczyna za... po prostu szok. Oni powiedzieli tak. Wiecie, że służby medyczne mają statystyki. Ilekroć ktoś przedawkuje towar, nie? To jest gdzieś odnotowywane. I oni mówią tak, że te tabletki ekstazji mają coś takiego i teraz uwaga, lekarze nie wiedzą, kiedy i komu to się może przytrafić. Totalnie nie rozumieją tego, tej zależności, ale wiedzą tylko tyle, że co jakiś czas którejś, co którejś osobie te tabletki podnoszą gwałtownie temperaturę w ciele, co jest mega turbo niebezpieczne. Dlaczego? Wiecie, co się dzieje z ludzkim białkiem, kiedy organizm osiąga temperaturę czterdzieści jeden i pół stopnia? Ludzkie białko zaczyna się ścinać w tej temperaturze. I teraz uważajcie. Karolina poszła na imprezę. Tak jak już wcześniej to robiła. To dla niej nie była pierwszyzna. Ona spodziewała się, że będzie fajnie. I wzięła pigułę ekstazji. I wzięła je. Wyobraźcie to sobie, że jesteście tam i, i to widzicie.
Są na wyżynach euforii i nagle Karolina, dusza towarzystwa, pada na ziemię i umiera na oczach wszystkich. Wszyscy tak myślą, że ona właśnie umiera. Wyobraź sobie, jak byli przerażeni. Z tej euforii nagle lądują w ciemnej dolinie rozpaczy, bo dusza towarzystwa, Karolina, leży na ziemi i prawdopodobnie umiera. Więc przerażeni zadzwonili po karetkę pogotowia. I służby medyczne, bardzo szanuję tych ludzi, przyjechali dosłownie w trzy minuty. I oni bardzo lojalnie powiedzieli prawdę, co Karolina zjadła. I to było bardzo dobrym ruchem, ponieważ ci ratownicy medyczni od razu zawieźli Karolinę do szpitala z informacją, co ona zjadła. Więc od razu można było przystąpić do akcji i uwaga, uratowali jej życie dzięki Bogu. Ale teraz powiem wam, co się stało w jej mózgu. I teraz uwaga, ja nie koloryzuję i nie wyolbrzymiam, żeby zrobić na was wrażenie. Niestety w obszarze mózgu tej dziewczyny, w tej części, która odpowiada za krótkotrwałą pamięć, dosłownie zaczęło się ścinać białko. I ten obszar mózgu został uszkodzony. I wiesz, jak działa dzisiaj? Jak wiadro bez dna. Ta sama dziewczyna, pamiętacie ją w liceum? Kiedy mówiła: hej, gadasz jak moja babcia, narkotyki też są dla ludzi, tylko trzeba ich używać z głową. Ta sama dziewczyna w tym autobusie, po tych doświadczeniach z tą kartką w ręku, zapłakana, wiecie co powiedziała? Cytuję. Gdyby ktoś dzisiaj zaproponował mi narkotyki, ja tej osobie wydrapałabym oczy. Koniec cytatu.